Małe mieszkanko. W tym mieszkaniu pięcioletnia Zuzia, która wraz ze swoim tatą czeka na powrót mamy ze szpitala z nowonarodzonym braciszkiem. Zuzia jest bardzo mądrą dziewczynką. Zuzia stawia swojemu tacie mnóstwo pytań, a ostatnio najczęściej pojawiające się pytanie brzmi: tato, a skąd się wziął ten mój mały braciszek? I tata ma problem, bo jak wytłumaczyć pięcioletniemu dziecku, skąd się wziął jej mały braciszek? I kiedy tak szuka odpowiedzi, któregoś wieczoru bierze Zuzię na kolana, przytula ją i mówi: wiesz, skarbie, bo to było tak, że ten twój mały braciszek był u Pana Boga. On codziennie patrzył sobie w oblicze Pana Boga, ale Pan Bóg stwierdził, że lepiej mu będzie w naszym domu, w naszej rodzinie i dlatego nam go ofiarował. Mamusia go urodziła i za parę dni wszyscy będziemy razem. I ku zaskoczeniu taty Zuzia przestała pytać. Kiedy mama wróciła do domu z nowonarodzonym braciszkiem któregoś wieczoru, Zuzia przychodzi i mówi swoim rodzicom: pozwólcie, abym sama została w pokoju z moim małym braciszkiem. Rodzice mówią nie. Nie, ponieważ się bali, ponieważ zastanawiali się, czy w główce ich pięcioletniej córeczki nie zrodziła się jakaś niedobra myśl, czy nie chce wyrządzić krzywdy maleństwu. Ale nalegania dziewczynki są tak mocne, że w końcu wyrażają zgodę. Zostawili jednak uchylone drzwi, chcieli widzieć, co tam się będzie działo. I zobaczyli dziwny obrazek. Otóż ich pięcioletnia córeczka położyła swoją głowę obok główki swego małego braciszka i wyszeptała jedno zdanie. Dziecko, powiedz mi, jak wygląda Pan Bóg, bo ja już go zapominam.
Dziecko, powiedz mi, jak wygląda Pan Bóg, bo ja już Go zapominam. Moi kochani, to pierwsze nasze rekolekcyjne zdanie, które proszę, aby każdy z was wyszeptał w swoim sercu. Bo zobaczcie, my wiemy poprzez katechezę, poprzez naukę Kościoła, my wiemy, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. My wiemy, że to Bóg, nasz Stwórca, wybrał dla nas dzień naszego przyjścia na ten świat, określany dniem narodzin. I my wiemy, że to Stwórca również przygotował dla nas dzień, kiedy z tego świata przejdziemy poprzez próg śmierci z życia do życia, z życia doczesnego do życia wiecznego. Nosi w sobie niezatarte znamię przynależności do Boga. My wiemy o tym, że każdy z nas nosi to znamię Bożego Dziecięctwa. Ale zobaczcie, czy my pamiętamy, jak wygląda Bóg? Czy faktycznie ten Bóg jest z nami na co dzień? Czy my codziennie Go na nowo zapraszamy do naszego życia? Ten świat wokół nas tak zdający się krzyczeć i odrzucać Boga. Ten świat wokół nas, świat XXI wieku, który wrzeszczy: człowieku, po co ci Bóg? Ten Bóg jest niepotrzebny. Ten Bóg cię ogranicza. Kościół jest ci niepotrzebny. Po co ci niedzielna i świąteczna Eucharystia? Po co ci nauczanie Kościoła? Przecież religia to opium dla ludu. Przecież to czarni wymyśleli to wszystko po to, żeby cię otumanić i omamić, żeby cię tu przyciągnąć. Na cóż ci taki Bóg, od którego ciągle słyszysz nie, nie, nie. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywie, nie pożądaj. Nic ci nie wolno. Po co ci taki Bóg? No właśnie. Czy ten Bóg jest mi potrzebny, czy nie? Czy ja Boga mogę odrzucić? Czy ja Bogu mogę powiedzieć nie?
Postawił to pytanie Jan Paweł II w czasie pielgrzymki do Polski. Czy człowiek współczesny może odrzucić Boga? Czy człowiek może odrzucić Chrystusa? Może, ale czy wolno? I zobaczcie, to jest to pytanie, które potrzeba, aby postawił sobie każdy współczesny człowiek. Potrzeba, abyśmy stawiali sobie to pytanie także my. Co się dzieje z człowiekiem, który odrzuca Boga? Co się dzieje z człowiekiem, który trwa przy Bogu? Gdybyśmy szukali porównania, możemy zaryzykować takie stwierdzenie, że życie człowieka, który odrzuca Boga, to życie człowieka w mieszkaniu jednopomieszczeniowym. Kochani, co by było, gdyby wasze piękne domy tutaj na Trzycatku w tym momencie, kiedy jesteście tutaj, ktoś przebudował, wyburzył wszystkie ścianki działowe. Nie ma podziału na salon, na kuchnię, na gabinet, na łazienkę, na garaż, na garderobę i tak dalej. Jest jedno pomieszczenie i wszyscy razem w tym pomieszczeniu. Czy byśmy nie krzyczeli, że nam ciasno, że się nie da? I zobaczcie, tak się dzieje z człowiekiem, który odrzuca Boga. On zawęża swoje życie do jednego pomieszczenia, tu i teraz. Liczy się tylko to, co tu i teraz, liczy się tylko to, co na ziemi. Im więcej wydrę dla siebie, tym bardziej będę szczęśliwy. I co dalej? Zobaczcie, jak często ten człowiek krzyczy: ciasno mi. Bo jeżeli w tym jednym pomieszczeniu obok ludzi zdrowych pojawi się człowiek starszy, niedołężny, to ci zdrowi krzyczą: ciasno mi. Co wymyślił człowiek? Dom pogodnej starości. Oddać schorowaną babcię, mamę, dziadka, tatę. Zostawić. Tam ci będzie lepiej. Tam będziesz miała opiekę. My będziemy cię odwiedzać. Wrócę jeszcze do tego na gorzkich żalach. Bo jeżeli <clears throat> w tym domu pojawi się człowiek obłożnie chory, koło którego trzeba być i zajmować się nim 24 na dobę, który cierpi, to ludzie wrzeszczą ciasno mi. Co wymyślił człowiek? Eutanazję, tak zwaną godną śmierć, bo jeden zastrzyk i sprawa załatwiona. Jeżeli w tym domu pojawi się dziecko, które nie było oczekiwane, które jest niechciane, to wrzeszczą ciasno mi. Co wymyślił człowiek? Aborcja. Jeżeli w tym domu pojawi się współmałżonek, który jest trudny, który ma trudny charakter, który uwikłał się czasami w nałogi, to wrzeszczą ciasno mi. Co wymyślił człowiek? Rozwód. Kochani, co jeszcze wymyśli człowiek, który odrzucił Boga? Co wymyśli człowiek, który ciągle wrzeszczy, że mi ciasno? Patrzyliśmy nie tak dawno z przerażeniem na ulice naszych miast. Patrzyliśmy na tych, którym tak zrobiło się ciasno, że wyszli z totalnym wulgaryzmem w przestrzeń publiczną. Bo moi drodzy, nigdy do tej pory na naszych ulicach miast, wiosek nie było takiego wulgaryzmu jak te minione miesiące. I oni krzyczą ciasno. Czy mam się im dziwić? Nie. Moi kochani, nie dziwię się. Ja temu człowiekowi współczuję, ponieważ zawsze mu będzie ciasno. Ponieważ jeżeli odrzucił Boga, to w konsekwencji musi odrzucić człowieka, a wobec tego będzie ciągle walczył i będzie niszczył i będzie coraz bardziej wulgarny, bo to wszystko go przeraża, ale nie ma odwagi do Boga wrócić. Nie dziwię mu się, ja mu współczuję. I perspektywa druga, nasza, bo kochani, skoro tu jesteście, skoro łączycie się z nami poprzez transmisję tych mszy świętych z waszej parafii, to znaczy, że macie perspektywę życia z Bogiem, czyli życia w mieszkaniu dwupokojowym, To, co tu i teraz, ważne dla nas, ważne dla każdego. Przecież my po to się uczymy, po to zdobywamy wiedzę, po to pracujemy, po to zarabiamy, żeby być na tym świecie szczęśliwymi. Po to budujemy swoje domy, po to zakładamy rodziny, żeby być szczęśliwym. I tak ma być. Bo to nic innego jak realizacja tego, co czytamy w Księdze Rodzaju, gdy Bóg powiedział do człowieka: czyń sobie ziemię poddaną. I my to czynimy. I tak ma być, ale musimy pamiętać, że oprócz tego tu i teraz, oprócz naszego życia ziemskiego, czeka nas życie wieczne. Drzwi do tego pokoju życia wiecznego zostały otworzone w czasie sakramentu chrztu. I to od nas zależy, jak my sobie umeblujemy ten pokój życia wiecznego, bo przyjdzie taki moment, kiedy Bóg nas powoła, kiedy trzeba będzie przejść z życia do życia, poprzez granicę, poprzez próg śmierci, z życia doczesnego do życia wiecznego i każdy z was wie, że jest to nieuniknione. Wobec tego, jak ma wyglądać to meblowanie mojego pokoju życia wiecznego? Bruno Ferrero, opowiadanie o dziedziczce, bogata, miała na ziemi wszystko. Miała piękną willę, cudowny ogród, miała służbę ogrodnika. Umiera. Po śmierci dostaje się do nieba. Święty Piotr otwiera bramę, zapraszam. Idą przez niebo, wpada w zachwyt. Boże, jaki jesteś cudowny! Boże, jaki jesteś piękny! Jak tu jest pięknie, jakie piękne wille, jakie cudowne ogrody. Piotrze Święty, gdzie jest mój dom? Piotr mówi, chodź, pokażę. W pewnym momencie zatrzymuje się, mówi, dziękuję. Tu mieszkam. Piotr mówi, nie. Tu mieszka twoja służąca. Kobieta, która całe życie u ciebie pracowała, prała, gotowała. I znowu zachwyt. Panie Boże, jakże jesteś piękny. Skoro moja służąca ma tak cudowny dom, to co przygotowałeś dla mnie? I tak sobie wędrują przez niebo, ale ku jej zdziwieniu i trochę przerażeniu dostrzega, że te domy już są trochę gorszej jakości i ogrody już nie takie zachwycające i nie takie piękne. Jeszcze raz próbuje zatrzymać Piotra i mówi, chyba idziemy w złym kierunku. Piotr mówi, jeszcze chwilę, trochę cierpliwości.
Dochodzą na skraj nieba. Popchnięta furtka, zapraszam. Żartujesz? Ja, dziedziczka? Ja, która na ziemi miałam wszystko, mam mieszkać w kurzej chatce? Przepraszam. Z tego, co dostarczyłaś, z tego materiału, który nam dostarczyłaś do nieba, nic innego nie dało się wybudować. Moi kochani rodzice, dzieciom wytłumaczcie, co to jest kurza chatka, bo niektóre już mogą nie wiedzieć. Jaki jest to materiał? Jaki jest to materiał, z którego w niebie budują mi dom? To jest moja modlitwa. Rano i wieczorem. To jest pacierz. To jest zachowanie Bożych przykazań. To jest przykazanie miłości do Boga i do ludzi. W niebie budują mi dom z naszej pokory, z naszej cierpliwości, z naszej miłości, z naszej pomocy. W niebie budują mi dom z moich sakramentów, spowiedzi, Komunii Świętej, czytania Pisma Świętego. To jest materiał, z którego tam budują mi dom. I zobaczcie, trzeba się pytać, ile tam mam wybudowane? Czy gdyby teraz stanął tu Chrystus i powiedział: dosyć, zabieram Cię do siebie, czy okazałoby się, że tam w niebie masz cudowną willę czy kurzą chatkę? A może tam jeszcze nie ma nic, bo ciągle mówisz Panu Bogu: za chwilę, jutro, później, jeszcze zmienię, jeszcze się pomodlę, jeszcze się poprawię. Proszę, abyście o tym pomyśleli. Dziecko, powiedz mi, jak wygląda Pan Bóg, bo ja nie chcę Go zapomnieć. Jaki mam dom w niebie? Czy z mojego materiału, który tam dostarczyłem, mam willę czy kurzą chatkę? Niech te pytania nam towarzyszą dziś.